Jest na linii trener Bonusa B G C Eryk, którego serdecznie witam. Halo, halo.
Witam, witam.
Siema, Eryk.
Cześć, cześć.
Yy, czy jesteście w stanie, oczywiście mnie też możesz zapytać, możemy tutaj zrobić potrójną debatę, jeżeli chcesz. Jeżeli chcesz coś wyjaśnić, to dajemy ci możliwość. Bardzo dużo ludzi nas ogląda, więc yy, masz możliwość, żeby z nami porozmawiać. No, pierwsze moje pytanie, e, które, które ci zadam, to co w ogóle sądzisz o tej sytuacji, która się wydarzyła?
Znaczy przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że słabe zachowanie z waszej strony, że nie zapraszacie mnie na takie spotkanie. Ja mm, uważam, że
W sensie, w sensie żebyś był w studio z nami?
tak, jak najbardziej, no. Żeby normalnie porozmawiać twarzą w twarz. Nie chodzi tutaj o to, żeby robić teraz jakieś dymy, tylko normalnie porozmawiać bez emocji, nie?
Ym, za-, zapras-, zapraszam cię do studia też.
Bo no... Ale jak chcesz mnie zaprosić do studia, jak nawet nie wiem, gdzie jest to studio.
Znaczy, y, skontaktuję się z tobą. Masz na Instagramie tam chyba Eryk Król, nie? Więc napiszę do ciebie.
Tak, tak. Dobrze, nie ma problemu.
Czy ty, Amadi, zgo-, zgadzasz się na face to face'a?
Konfrontację?
Ale oczywiście inaczej, Eryk, żeby nie było. Tutaj nie chcemy zrobić, e, to nie, to nie ma być face to face na poczet, e, walki, bo wiadomo, że takie sytua-, taka sytuacja, jaka tam się wydarzyła wtedy, e, to nie może być, tak jak powiedział swoją drogą Wiewiór, motywacja do tego, żeby po prostu atakować gdzieś tam się z zawodnikami fejmu i tak dalej i później otrzymać walkę, tylko z, po prostu merytoryczny face to face jako aneks do tego, co się wydarzyło i będziemy mogli się po prostu w trzech skonfrontować.
Mhm.
Ty, ma, wiem, że ty też masz do mnie na pewno jakiś żal o to, że, e, że gadałem na ten temat, tak więc, e, po prostu może zrobimy bonusowy program. Ja nawet chętnie, y, na ten dzień zdjęciowy wyłożę, żeby po prostu taki, y, taki, taki program zrobić. E, czy jesteś, y, jesteś chętny?
Nie ma problemu. I już mogę powiedzieć z góry, że emocje podczas tego jakby bonusowego programu pójdą na bok i gwarantuję, że nawet nie ruszę ręką. Kompletnie bez emocji.
Okej.
Może tylko tutaj możecie mnie trzymać za słowo, nie, nie zrobię nic kompletnie, żeby, nie wiem, doszło do jakichś dymów. Kompletnie czysta rozmowa, bez emocji.
Dobrze, no to s-, skontaktuję się po prostu z tobą. Jeszcze dogadam się z federacją, bo nie jestem w stanie tutaj też decydować, y, samotnie.
Ale jak ja bym chciał, tylko że jak mam, kurde,
Że jasne, jasne.
To może inaczej.
ja ogólnie się zgadzam na to z mojej strony, bo chcesz, żebym ja też w tym uczestniczył, tak?
Chciałem właśnie, żeby coś takiego było.
Ale jak mam patrzeć na tego gościa na żywo, to naprawdę nie wiem, e, jakiś, nie mówię o pieniądzach, ale chciałbym jakąś nagrodę w postaci jakiegoś boostu, insta czy czegokolwiek.
Dobra, inaczej. Zróbmy na razie tak, że po prostu przeprowadzimy tą rozmowę telefonicznie. Jeżeli coś się wydarzy, to
Nie, to nie chodzi o to. Ja się tego gościa w ogóle nie boję. Chodzi mi o sam fakt, że, że jak mam patrzeć na, na jego twarz na żywo, to po prostu chciałbym jakiś prezent w postaci bustu w jakikolwiek sposób.
Dobrze, ale y,
Fejmowego.
Znaczy ja uważam, że takie zachowanie to jest trochę uciekanie od tego, bo ja jakby wypowiedziałem się w różnych story już na chłodno na ten cały temat i jakby emocje odstawiam na bok i mi chodzi teraz o normalną rozmowę.
słuchaj, Eryk, ja...
Bo wiecie, bo ja teraz tak naprawdę nie byłem przygotowany tak naprawdę, że do mnie zadzwonicie w jakikolwiek sposób i mógłbym być na, tak naprawdę na sali i nie mieć możliwości.
Ja, ja też nie byłem na to przygotowany. I pamiętaj o tym, że ja jakby nie wiem, co ty chcesz tu powiedzieć, ale ja ci nic nie jestem dłużny, nie?
Jak nie byłeś? Ale ja teraz, jak nie byłeś przygotowany, skoro tam siedzisz?
Ale nie byłem poinformowany, co tu się będzie działo.
Nie, te, tele, telefon do, do, do ciebie y, nie, nie był mówiony, że do, dla Amadeusza, że będzie.
Że będę, że będzie dzwonienie no, do ciebie.
Ja sam dowiedziałem się w trakcie, że w ogóle chłopaki z reżyserii, z reżyserki ogarną e, taki telefon.
A, czyli nie miało być go na miejscu? Ani nic w tym stylu?
No. Wo, Wojtek, Wojtek Gola ogarnął w trakcie, chyba z tego, co mi się wydaje.
Bo chodzi o...
Bo...
Bo wiecie, chodzi o to, że ja no, mogłem nie być przygotowany na jakikolwiek telefon, nie bym był na sali, nie odebrałbym go, a wiecie, jak reaguje internet i mógłbym być od razu uważany za, nie wiem, że jestem tchórzem, że się boję odebrać, boję się konfrontacji słownej i coś w tym stylu, a to nie chodzi o to, nie? Uważam, że takie coś powinno być jakby wcześniej planowane, nie?
Dobra, no to, to, to Eryk, to Eryk, to w, no to ja, ja mam generalnie bardzo proste pytania, bo tutaj nie ma co drążyć gdzieś tam tego głębiej. Jak, jakie, jakie jest twoje zdanie na temat tego, że w jednym wywiadzie mówiłeś, że się tam poślizgnąłeś, że, że generalnie Ferrari nie ma zasad w momencie, gdy sam uderzasz mu liścia pierwszy, gdzie na kamerach ewidentnie to widać, no a później, no i widać, że to nie było poślizgnięcie się. No chyba że dalej zostajesz przy wersji, że, że się poślizgnąłeś.
Nie, super, że w ogóle mogę w jakikolwiek sposób, sposób sprostować to wszystko. Znaczy ja sprostowałem to wcześniej na story, ale wiadomo, przez swoje zasięgi no nie mam jakby możliwości dotrzeć do szerszej grupy odbiorców. E, no co do tej sytuacji, no pierwszy uderzyłem, fakt, poniosłem emocje, ale uderzyłem z konkretnego powodu, znaczy może to nie jest konkretny powód dla wielu osób, ale za słowo, które zostało powiedziane, uderzyłem z otwartej pięści, z otwartej ręki, bo gdybym tak naprawdę chciał mu coś zrobić, to bym go uderzył od razu z pięści, nie? To też trzeba wziąć pod uwagę. Eee, a to...
Ale co to było za słowo? Chodzi o te spierdalaj, tak?
No, no spierdalaj, no bo skoro, no dobra, tam było, doszło tam między nami do zgrzytów jakieś tam, nie wiem, podczas tej rozmowy, no ale już poszły, emocje poszły i poszło, poszedł tam cios otwartej ręki, ale ludzie mi piszą, że ja jestem, no nie będę mówił jakiegoś słowa, ale że no nie umiem się bić czy cokolwiek, ale tak naprawdę gdybym chciał go znokautować czy cokolwiek, to bym nie bił z otwartej ręki, tylko uderzyłbym go na brodę, no i by się skończyło, jakby się skończyło, nie? I to by miało tak samo chyba moim zdaniem,
No ale później już zacząłeś uderzać z zaciśniętej pięści przecież.
moim zdaniem, nie przerywaj mi ziomek, proszę, moim zdaniem miałoby to jeszcze gorszy jakby odbiór, bo byłbym uważany, że uderzyłem go z pięści od razu i by na przykład usiadł, nie?
A co do tych wszystkich wywiadów, tego wszystkiego, no faktycznie no, poniosły mnie emocje, powiedziałem to w emocjach, nigdy nie udzielałem tylu wywiadów, więc no nie ma coś też się co dziwić, a wiadomo jak łapie wszystko internet. A co do tego potknięcia, to chciałem powiedzieć, poślizgnięcia, przepraszam, e, chciałem powiedzieć, że chcia-, miałem na myśli potknięcie, a to, że się przejęzyczy-, przejęzyczyłem, no, no powie-, pierwsze, pierwsze, co mi przyszło na myśl i ciągnąłem to dalej, bo faktycznie myślałem, że po ciosie, który doszedł przypadkowo, zaznaczam przypadkowo, e, no emocje poszły, no i myślałem, że się poślizg-, potknąłem, nie? A to, że powiedziałem poślizgnąłem i internet to załapał, no to wiadomo jak działa internet, nie? Ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że po jednym ciosie, po drugim ciosie na ziemi wstałem i tak czy siak chciałem się bić. To też trzeba wziąć pod uwagę, nie? Więc to nie był wcale ciężki nokaut, jak mi zarzucacie. Czy tam przypisujecie.
Mm, No dobra, no a jesteś w stanie y, po, podać jakąś genezę tego, że y, do Amadeusza znowu tym razem na ważeniu High League y, podbiłeś, gdzie y, oplułeś Amadeusza, gdy był z dziewczyną kiedyś na gali. Y, Tu jest dużo rzeczy, które nie zostały wyjaśnione i wiesz, i y, na przykład to moim, moim zdaniem oplucie, y, wiesz, y, kolesia, który jest y, ze swoją kobietą na gali, y, no nie należy też do, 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 przymiot, do przymiotów osoby, która y, ma zasady, nie?
Do honorowych zachowań, do eleganckich.
Nie wiem, czy...
Tak, ale trzeba wziąć też pod uwagę to, bo Amadeusz troszkę, no, koloryzujesz to wszystko i nie było tak, że ja szedłem i cię po prostu oplułem, tylko powinieneś się przyznać też do tego, co do mnie mówiłeś, nie? I co do mnie krzyczałeś, wstawałeś coś, bo byłem za barierkami, tak czy siak nie mogłem ci nic zrobić, a doskonale wiedziałeś z boku, że jest ochrona obok mnie i...
Kłamie. Sam tego chciałeś w takim razie, ty mała kurwo. Słuchaj mnie, psie, za to kłamstwo możesz mi naskoczyć, człowieku.
No ale...
Czekałem, aż zaczniesz farmazonić.
Ale jakie, jakie kłamstwo?
Chciałem być miły, siedziałem tu skromnie, nie chciałem do ciebie kozaczyć, ale kurwa zacząłeś teraz kłamać, to wjeżdża władca piekieł.
Ale ja mam na to świadków.
Człowieku, kurwa, popi- stary, zaprzeczyłeś sam sobie, zaprzeczyłeś sam sobie w każdym zdaniu w wywiadzie.
Odkleiło ci się coś, ziomek?
Okej, zrozumiałeś później, że jesteś debilem, bo myślałeś, że to nie jest nagrane.
A odkleiło ci się coś? Odkleiło ci się coś, czy co?
Nic bym nie do ciebie nie zakozaczył, gdybyś nie zaczął kłamać.
No dużo ćpania masz, tej czy sterydów?
Gdybyś nie zaczął kłamać, że ja do ciebie krzyczałem, jak ty byłeś kurwa z bandą i dlatego was wyrzucili z gali.
Już? Już? Już?
Człowieku, napierdoliłem cię w cztery sekundy.
Już?
Chłopie, ty chcesz się spotykać, konfrontować, tłumaczyć.
Skończyłaś?
Tłumaczysz się z tego, że cię kurwa najebałem w cztery sekundy.
Skończyłaś? Skończyłaś?
Kurwo jebana, ale bym cię zgniótł.
A to czemu tego nie zrobisz? No to no proszę, no, no masz...
Bo to zrobiłem, nie kopnąłem cię w mordę na ziemi, tylko i wyłącznie dlatego, żeby cię nie zabić, bo bym poszedł siedzieć, człowieku.
Masz na to szansę. Ale masz na... Ej, no dobra, tej.
Tyś, czaisz, ty mówisz, że wstałeś i chciałeś bić dalej.
Ale...
No dobrze, ale w oktagonie już by to sędzia przerwał, a na ulicy już bym ja to skończył butami.
Ale tej, no mówisz o braku emocji, a krzyczysz do mnie przez telefon, bo wiesz, że ci tak naprawdę nic nie mogę teraz zrobić. Tak samo...
Kurwa, ty już mi coś zrobiłeś, człowieku, w tamten weekend.
Nie.
Nic do ciebie nie miałem, ale skłamałeś teraz, że niby krzyczałem i, ci, i cię wyzywałem, gdzie tak nie było, głąbie.
Tej, ale krzyczysz cały czas, to daj mi się wypowiedzieć, bo cały czas mi przerywasz. Przerywasz mi. Przerywasz mi. Przerywasz mi, to se...
No, no nawijaj.
Mhm.
No teraz nawijaj, chodź.
Nie, bo chodzi o to, że nie rozumiem po prostu, czego ja potrafiłem się przyznać do błędu tego, że na przykład popełniłem jakiś tam błąd podczas wywiadu, a ty nie potrafisz się przyznać do tego, że nie wiem, w emocjach czy czymkolwiek wstawałeś do mnie i
No dobra, Eryk, ale...
Ale zobacz, ja cię tutaj nie...
krzyczałeś, i krzyczałeś do mnie, mam na to świadko, ziomek, nie będę mówił nazwisk, ale mam na to osobę, która była przy tym i potrafi powiedzieć to, że krzyczałeś do mnie, jak ja przechodziłem obok ciebie na, i obok twojej kobiety na, na gali, więc czemu ty teraz
To
Ale co,
kłamiesz?
jest niemożliwe.
co, co krzyczał Amadeusz? Co krzyczał Amadeusz?
Nie pamiętam, co krzyczał, no nie jestem słowo w słowo wam nie powiem, bo znowu mnie złapiecie za jakieś słówka, no. I, i najlepsze jest to, to jest najlepsze, bo zapamiętam to jak dziś z tej gali, że jeszcze tak wstawałeś do mnie jakieś buziaki takie, żeby mnie po-, zdenerwować mnie po prostu, no i taka jest prawda, no. Zrobiłeś to celowo, robiłeś, no. Ale oczywiście do tego się nie przyznasz się do tego.
Stary, ja cię unikałem, byłeś z bandą, za co was wyrzucili z tamtej gali, bo się żeście agresywnie zachowywali.
Ja pier-. Ale jaką, a, a najlepsze jest to, najlepsze jest to, że ty twierdzisz, że ja niby stałem z bandą y, na tym, y, po, po tej całej gali i czekałem na tą, tak? Bo tak powiedziałeś.
Nie, na gali to było, na gali, na gali, podczas gali.
Nie, powiedziałeś, mówiłeś, że stoję za, po, po całej gali, stałem i czekałem z bandą. Jak ja mnie wyrzucili wcześniej, to jak mogłem za tą stać?
No to wcześniej, no to wcześniej cię wyrzucili w takim razie, no.
I czekać.
To, to już to jest jakaś formalność, w którym momencie cię wyrzucili.
Więc... I po drugie, to twoje zachowanie jest mało profesjonalne teraz, bo cały czas twierdzisz o normalnej rozmowie, chcesz normalnej rozmowy, mówisz, że będzie okej, a do mnie krzyczysz, tej, no ale nie przerywaj mi, bo ja ci nie przerywam.
Stary, ale patrz, ja się po prostu zdenerwowałem, wiesz dlaczego? Bo, bo skłamałeś.
Ale ja ci nie przerywam.
No dobrze. Okej, w porządku, szanuję twoje zasady.
No nie szanujesz, bo nie przerywasz mnie, ja cały czas do ciebie mówię na spokojnie.
Ale ja szanuję twoje zasady.
No, no jesteś P N R fuj, bo teraz myślisz, że mnie wyprowadzi z równowagi, ale ci się nie uda niestety.
Ale nie no, mówię, że uszanuję twoje zasady, nie przerywam ci, nawijaj.
Okej. No okej. I chodzi o to, że nie potrafisz się do niczego przyznać, bo zobacz, ja, po-, ja popełniłem błąd.
Czyli do czego?
Powiedziałem, że się poślizgnąłem na tym, na kamerze, wow, teraz ludzie podłapali, super, mam, piszą do mnie cały czas jakieś głupoty o poślizgnięciu, fajnie, naprawdę mnie to rusza. No. Ale chodzi o to, znowu przerywasz.
Wkurwiasz mnie, gościu, bo zawsze działałeś na mnie jak płachta na byka, bo jesteś atencjuszem i próbowałeś mnie...
Przerywasz znowu.
No dobra, no, no to nawijaj, kurw.
Ale przerywasz znowu.
No dobra, no, chciałem się odnieść.
No nie przerywaj mi, bo ja do ciebie normalnie mówię, więc mi nie przerywaj też.
Dobrze, po, powiedz, powiedz do końca, Eryk, i damy dla Amadeusza na odpowiedź.
No nawijaj.
Chodzi o mi o teraz o to, że skoro jesteś tak pewny tego, że mnie zbiłeś i że mógłbyś to zrobić w każdej chwili, znowu mnie zgasić jak peta i to, to dlaczego nie chcesz przyjąć ze mną walki albo chociażby sparingu jakiegoś? Ja mogę przyjechać do ciebie, masz teraz walkę, nie ma problemu, ja mogę przyjeżdżać, być twoim sparring partnerem do walki, pomóc ci się przygotowywać w taki sposób. Czemu wszystkiego unikasz? Bo ty doskonale wiesz, że to był przypadek. Taka jest prawda.
Ale gdzie cię unik- uniknąłem cię wtedy? Jak mnie uderzyłeś, to poszedłem jak dzik w żołędzie, wiesz? Skłamałeś nawet, że cię trafiłem przypadkowo.
Hej.
Przypadkowo na ciebie poszedłem na pełnej po tym, jak mnie uderzyłeś i cię zgasiłem? Chłopie, przypadkowo to żeś nie odleciał na drugą stronę świata, yy, do krainy, o której nie masz zielonego pojęcia, bo cię nie kopnąłem w mordę, jak upadłeś na ziemię.
Okej.
Nie kopnąłem cię soccer kickiem takim, jakim kopnąłem Polaka. A wiesz, czemu się wkurzyłeś mnie w momencie? Bo nie krzyczałem wtedy do ciebie. Nie krzyczałem do ciebie wtedy na gali i przez to, że żeś skłamał, to postanowiłem, że troszeczkę z tą pojadę. Dzisiaj nie chciałem kozaczyć, siedziałem tutaj skromnie, dlatego żeby ludzie mi nie zarzucili kozaczenia, bo po prostu nie mam ochoty, żeby teraz mi każdy gadał, że kozaczę, bo cię trafiłem.
No i widać.
I tyle.
Widać to, jak naprawdę siedzisz bez emocji, na co drugie słowo na mnie mi przerywasz i mi krzyczysz, ale dobra.
No ale teraz chyba ja mówiłem, czy nie?
No teraz... Yy...
Chyba tak, no ale nieważne, no, nawijaj.
No nie tam,
Nie kłóćcie się o te przerywanie, bo przecież to yy, aż, aż tak sobie nie przerywacie, żeby tam, tam cały czas overspamować tym, nie?
Tak, tylko chodzi o to teraz, że ja normalnie odebrałem ten telefon jakby w celu, po pierwsze nie wiedząc za bardzo o tym wszystkim, ale w celu o normalnej rozmowy bez jakichś emocji, a ty przerywasz mi cały czas, bo doskonale wiesz, że masz większą grupę odbiorców i tak czy siak ludzie pójdą za tobą, bo taka jest
Nie,
Nie, ja ci
prawda.
e, nie.
powiem szczerze mówiąc, ty na mnie działasz jak płachta na byka, stary. Pamiętam, jak e, przyszedłeś wtedy do tego Fame House'u i stary, zacząłeś robić rzeczy, które by, byłeś swoją grupą, ze swoją bandą i robiliście rzeczy, które nie były umówione. Podczas sparingu bokserskiego mnie kopnąłeś, tu gadasz o zasadach, nagle mnie uderzyłeś, później nakłamałeś, cały czas kłamiesz i stary, naprawdę ty mnie drażnisz.
Mhm.
Przy mojej dziewczynie na mnie wtedy naplułeś, później chciałeś mnie nabi- pobić z bandą, dlatego was wyrzucili, a ja byłem sam. I stary, twój kolega mały, taki malutki, nie pamiętam jak on się nazywał, ale też wiem, że ćwiczył y, sporty walki, y, napisał wtedy jakieś też głupoty do, do mojej dziewczyny.
Ale jak bandą?
Stary, ja cię naprawdę nie szanuję, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, ja się tą brzydzę jako człowiekiem. Nie dlatego, że, że teraz mnie uderzyłeś, po prostu brzydziłem się tobą od początku y, za to, jak, jak, y, w jaki sposób próbowałeś się na mnie wybić i w jaki sposób ze mną zawalczyć i próbowałeś mnie upokorzyć. Tym razem próbowałeś mnie upokorzyć i próbowałeś mnie upokorzyć wtedy, a jedyną osobą, którą upokorzyłeś, jesteś ty sam. Naprawdę się z tobą brzydzę, stary, i nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, dlatego powiedziałem aż Boxdelowi, że jeśli ja mam siedzieć i patrzeć na twoją mordę, bo działasz na mnie jak płachta na byka, to kurwa niech mi chociaż zrobią jakiś boost, nie wiem, Twitcha, Amadeusz Ferrari albo Instagrama, bo, bo po prostu żygać mi się chce, jak o tobie myślę. Ale pomogłeś mi w promocji tym, że po prostu zakozaczyłeś, a ja cię zgasiłem.
Już?
Tak, wypowiedziałem się.
Zajebiście. Chodzi teraz mi o to, że po pierwsze, czemu bredzisz, że ja niby chodziłem po gali i szukałem cię z moimi kolegami, gdzie doskonale wiesz o tym, że szedłem za tobą sam, bo jeszcze ze mną chodziła cały czas ochrona, bo chciałem sam to z tobą wyjaśnić wszystko. I to z brednią kompletną to, że ty mówisz, że ja niby czekałem za tobą z bandą. To jest bzdura. To jest kompletna bzdura. I to jest rzecz, którą wymyślasz i znowu robisz pod siebie, bo ty robisz wszystko pod siebie. Zacznijmy od tego.
To było bardzo dawno na drugiej gali, nie wiem, Boxdel też przy tym był, nie wiem, czy będzie
Druga rzecz, przerywasz mi.
E, Eryk, ale przecież była taka sytuacja, że ten, że e, nie było to oficjalnie powiedziane, no ale kurwa były, e, bo ja, ja to pamiętam, stary, nie?
pamiętał. Nie tylko jego wyrzucili, tylko
Nie.
No.
ekipę wyrzucili.
E, że, że, że była, było coś takiego, że i trener Konik e, niezbyt pałał sympatią do Amadeusza i razem z chłopakami to, to wyglądało tak jakby, wiesz, jakby was spuścić na Amadeusza, to prawdopodobnie źle by się to skończyło, nie?
Dlaczego ekipę? Bo ekipa się do mnie sadziła.
No ja to pamiętam i to, wiesz, bez powodu Krzysztof Zadymka, <laughs> a k a. Rozpara, nie wyrzuciłby też waszej, tego, waszego, no waszego narożnika po prostu z gali, nie?
I pamiętam też tego małego chłopaka, jak coś brzydkiego pokazywał do mojej dziewczyny.
Eryk, mu... Przyz...
Teraz i I teraz jeszcze jedna rzecz. Mówicie mi, że jakby, że ja byłem z nie wiadomo jaką bandą, a byliśmy w trzech. Zacznijmy od tego. To po pierwsze. Po drugie, nie goniłem cię z moimi kolegami. To, że oni gdzieś chodzili, na przykład, na przykład, nie wiem, na ciebie cisnęli czy cokolwiek, to już mnie to nie interesuje, bo co to w moim interesie jest.
No ale...
Trzecia rzecz. Ja szedłem za tobą sam. Doskonale nawet jest, mógłbym podać jedną osobę, wiarygodną mocno, która, z którą cię spotkałem, gdy trenowałeś wcześniej.
No, masz na... Ja wiem i po pierwsze nie byłeś ty sam, tylko z kolegą i mówisz o trenerze z pewnego klubu poznańskiego.
Nie będę mówił tego nazwiska, bo nie, bo nie chodzi mi o to, żeby mówić. Tak, i...
Wtedy ja rozgrzewałem się z nim przy walce, no więc jak mogłeś mnie zaatakować przy trenerze, który był...
Ale jeszcze mój trener, bo, bo to był kiedyś mój trener
Wiem o tym później.
i, i on powiedział, że mam ci dać spokój, że się nie denerwować przed walką, bo ty nie chcesz mieć jakichś ze mną problemów, czegokolwiek.
No bo ja się rozgrzewam przed walką, no w
Ale ja nie, ale ziomek, ja ci nic nie zrobiłem przed tą walką i doskonale to wiesz, nawet do ciebie tam nie podszedłem, gdy się z nim rozgrzewałeś.
Wtedy nie, dlatego nie mówię o tej sytuacji.
Jeszcze się śmialiśmy, jesteś...
I nie mówię o tej sytuacji, tylko mówię o sytuacji później, za którą was wyrzucili.
I jeszcze się śmialiśmy z trenerem, że mamy cię zostawić, bo, no bo po co takie problemy? A ja mówię, no dobra, i już mówię, poszedłem w cholerę i potem się stała cała ta sytuacja, że szedłem do narożnika, no i powiedziałeś, co powiedziałeś, za to dostałeś lemę po prostu na, na twarz, nie?
Nie na twarz, jeszcze na twarz wymyślił.
A no nie wiem, czy na twarz, no plułem ciebie po prostu, myślę, że patrzę gdzie, nie wiem, na ucho czy ci naplułem, nie wiem. I kolejna rzecz, dobra, jak chodzi o tą samą sytuację z tej gali, no, no dobra, może niepotrzebnie przyznaję się do tego, poniosły mnie też emocje, ale usłyszałem słowo spierdalaj, to jest tak samo jak ty mówisz, że ty na mnie tak działa, ja na ciebie tak działam, nie przerywaj mi teraz, ty, że to ja na ciebie tak działam.
Ej.
To ty nas zadziałałeś tak samo na mnie, ja cię uderzyłem z liścia na tak zwaną ogarkę, dobra, to nie było jakby wśród, nie wiem, yy, tak naprawdę może nie było to super zachowanie, okej, przyznaję się do tego, ale nie mów tego, że ty, ty mnie teraz nie wiadomo jak zbiłeś, bo gdybym ja chciał cię tam usadzić, to bym cię uderzył z pięści, a nie z liścia i zrozum to w końcu,
Ale później
Dobra,
człowieku.
uderzałaś pięściami, do, prawda?
ee,
Ale ziomek, no uderzyłem cię z liścia i od razu na mnie poleciałeś, no to...
Ale dlaczego, ale później po liściu uderzałaś pięściami?
Ale daj, daj, daj mi dokończyć. Uderzyłem cię z tego liścia i od razu na mnie poleciałeś, więc tak naprawdę nie miałem żadnego czasu na reakcję czy cokolwiek i obojętnie, czy to by był pan Mike Tyson, czy nie wiadomo kto, dostałby taki cios na brodę i by padł. I zrozum to w końcu. A skoro jesteś tak pewny siebie, no to ja ci daję tak propozycję cały czas. Ja nie uciekam.
Ale ile razy będę z tobą wychodził?
dobra, panowie, e, ten telefon e, kończymy, bo no kurde, to będzie, wiecie, gadanie cały czas w kółko o tym samym i tak dalej, nie?
Ja bym się chciał tylko spytać y, ostatnią y, rzecz y, Eryka. Przed tą sytuacją, dlaczego tak bardzo pragnąłeś w ogóle walki ze mną? Co ci takiego zrobiłem?
Bo ci nienawidzę cię. Kompletnie uważam, że jesteś, jesteś hipokrytą, jesteś farmazoniarzem, a przede wszystkim udajesz gangstera, czego nie, kompletnie nie lubię. Bo
Rozumiem, a ty jesteś moim przeciwieństwem, tak?
robisz z siebie... Ale nie, ja nie mówimy teraz o mnie, mówię o tobie. Nie udajesz nie wiadomo kogo. Ja chcę po prostu teraz ci przede wszystkim przez tą sytuację, która ma miejsce, udowodnić ci, gdzie jest twoje miejsce po prostu. I dobra, no, trafiłeś mnie, okej, no trafiłeś mnie, no przyznałem się do tego.
Czyli przegrałeś ze mną bójkę?
Bo nie...
A jaką bójkę?
Chłopaki, mamy jeszcze trochę Cage'a i jeszcze mamy inne telefony.
Aha, nie było bójki.
A przede wszystkim, a posłuchajcie, ja tylko powiem ostatnią rzecz.
Jeśli jak patrzysz w lustro i wolisz nie pamiętać tej sytuacji, to okej.
Ja powiem teraz ostatnią rzecz.
Ludzie ci przypomną o niej. Jeśli nie przegrałeś bójki i pytasz o jaką bójkę,
No, a, no i widzisz, i to jest, patrz to.
Dobrze, ostatnia, ostatnia rzecz ze strony Ryka i kończymy telefon.
I teraz to jest ostatnią rzecz. I to jest właśnie wykorzystywanie większych zasięgów. I doskonale wiecie, chłopaki, jak to działa, bo to nie, ja nie biorę sobie tego teraz, no, nie wiadomo kąt.
ty nie możesz tego zaakceptować. Jak nie wierzysz, to odtwórz sobie.
Teraz posłuchaj, no ale ja nie przerywaj mi, kurwa.
Ale ty nic nie mówiłeś teraz.
Przepraszam. Chcę coś powiedzieć, cały czas to mi przerywasz. Yy, I doskonale wiesz o tym, skoro jesteś, byłeś tak pewny tego wszystkiego, to dlaczego potem przede mną uciekałeś? Ja poszedłem za tobą za parking, to czemu ci już nie było i wielce mówisz, że idzie do szpitala? A mnie nie interesowało to, że ty sobie mogłeś
Chłopie, ja...
I na to pytanie, na to pytanie Amadeusz y, odpowie już po y, rozłączeniu.
złamać rękę. Posłuchaj mnie.
Dzięki za...
A wtedy jeszcze...
Dziękuję za y, telefon, Ryk.
Ja go szczerze, ci, co jechali ze mną, ja na...
Nie, inaczej, bo y, ja, ja wam powiem, jak to wygląda, bo ja jestem inaczej, fajnie jest, wiesz, podjemić i tak dalej, ale jak się kręcimy cały czas wokół te, te jednej i tej samej sytuacji, to po chwili, no na mnie to na przykład zaczęło męczyć.
no. Jednej sytuacji, to zaczyna być męczące.
Dużo ludzi na czacie też powiedziało, że, że to jest y, jakby kręcenie się wokół tego samego.
Że już nuda, że, że, że coś tam.
Y, No i y, no dlatego po prostu y, mamy jeszcze dużo fajnych rzeczy, które chciałbym poruszyć. Mamy telefon dla Filipka, mamy telefon do Polaka.
O, w ogóle dostałem tylko es em es a od mojej byłej dziewczyny, którą mam jeszcze tak zapisaną. Napisała.